Jechałyśmy do dziadków.
Mhm.
O, mama robi sobie białe.
Tata już piecze kiełbaski. Stół już mamy nakryty. Ko, idziecie z tatą paczki wysłać? Masz tu paczkę? Dobra.
Już będzie dwa.
W prawo. I jeszcze raz w lewo.
A ja ale ślimaków. Dużo ślimaków. Nożyce.
Klarcia się schowała. Cześć! Powiedzcie, gdzie my jesteśmy? U kogo wyspałyście?
U babci Dorotki, dziadka Bałajła. Jechałyśmy do dziadków.
A lubicie tu przyjeżdżać?
Tak, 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 tak.
Fajnie tutaj jest, prawda? Macie tutaj dużo towarzystwa, dużo kuzynek tu mieszka waszych.
I dużo rzeczy do bawienia na dwórku.
Tak, i duże podwórko.
Tak, i dużo zabawek, i dużo zabawek do piaskownicy.
Tu, fajnie tutaj, prawda?
Tak, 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 tak. I bawimy się z kucinkami.
A wiecie, kto dzisiaj do nas przyjdzie?
Ja nie wiem.
Dzisiaj przyjdzie Igusia, Ewunia i Lenka i mała Adunia.
Tak.
Cieszycie się?
Tak, tak, hula, hula. Co będziemy teraz robić?
Teraz będziemy robić e, sałatkę. Będziemy warzywa na sałatkę przygotowywać. Musicie wziąć sobie listek sałaty i trzeba go porwać i wrzucić do tej dużej miski. Skakuj, Łusia.
Takie?
Tak, na takie. Bardzo dobrze. Na małe kawałeczki.
A ciakę?
Tak.
Mały. Uć. Mały. A gdzie jest dwa?
Babcia? Babcia jeszcze jest w pracy z dziadkiem. Wróci dzisiaj wieczorem. To rozpalimy sobie wtedy w kominku ogień. Zrobimy grilla. Zaprosiliśmy dzisiaj gości.
Ewy!
Tak.
I I I I I I będą se grillować te kiełbasy.
Wasze kuzyneczki. I będziemy dzisiaj grillować.
Grill będziemy robić.
I małą Benię.
No ciekawe, czy przyjedzie Benia.
Tak.
Gryzie ta Benia.
Gryzie?
Tak. I to najgryzała moje spodnie.
Bo Benia jeszcze z szczeniaczkiem i tak dla zabawy podgryza, tak?
Tak, jest mała.
Tak, a my lubimy się bawić.
A Benia goniła mnie.
Hmm? Jak pachnie? Podoba Wam się zapach czosnku?
Nie.
<laughs> A jak byłyście małe, to zajadałyście kanapki z czosnkiem. Smarowałam Wam czosnkiem kanapeczki z masełkiem i czosnkiem i tak zajadałyście, wiecie? Bardzo lubiłyście. Klarcia, proszę, twój czosnek.
Ja próbuję.
Spróbujesz? Proszę. Zobaczymy, czy się uda Klarci wycisnąć czosnek. Łusia, chcesz spróbować?
Nie umiem.
No, Łusia, spróbuj.
To ja tylko patrzę, mam.
Dobrze, Łucja. O, super, Łusia, idzie, idzie. Teraz wyciśniemy sok z cytryny.
Ale jak to się robi?
Tak? Mocno. Kręcimy mocno cytrynką. Jak wam, dziewczynki, idzie?
Dobrze.
Leci soczek?
Dużo leci.
Mm, dużo leci, no to dobrze.
Proszę, by nam nie wyleciała za nas kulka.
Teraz dolewamy soczku do tego czosnku. Tu do miseczki wlej.
Teraz dodam majonez.
Tak, teraz będziemy dodawały majonez.
Najpierw ja, później Klara.
Proszę. Łyżkę majonezu dodaj. Mhm.
Woda, majonez. Teraz ciusia. Teraz ciusia. Ale jest fajnie.
<laughs> Lubicie gotować z mamą?
Tak, Łucja też ma siłę chyba.
Dużo.
Mhm.
Łusia.
I jeszcze jedną łyżeczkę mama doda.
Tak.
Dobra, jest.
Tutaj jest to miejsce.
Proszę. I teraz trzeba wymieszać.
Ja chcę wymienić.
Ja szybko na...
Nie ja. Nie.
Razem. Razem mieszamy.
O, mama robi sobie białe.
Mhm.
To jest mięsko.
Tak, to jest pierś z kurczaka.
Pieś kurczaka.
Kurczaka.
I teraz będziemy na każdą z tych piersi o, tak nakładać i rozsmarowywać.
Piasie.
Ja, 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 ja. Na to.
Dobrze.
Teraz ja, ja, ja. Okej.
Dobrze. Na ten, na ten, na ten. Polej jeszcze trochę.
A skąd ten majonez jest?
Kupiliśmy majonez w sklepie.
Czego jest majonez?
Z czego jest majonez, dziewczyny?
Nie wiem.
Nie wiecie, z czego jest majonez?
Nie, ja wiem.
Aniela, podobno wiesz.
Z jajek od kulek, które biegają po trawce.
Dokładnie tak. Majonez jest z jajeczek. Kurki znoszą jajka. Najpierw biegają po trawce, zjadają robaczki, kamyczki, a później...
I jajka noszą.
Tak.
My kulki siadają i robią jajka.
Mhm.
Jest tak, no. Tak,
Moje kucharki.
Jest.
Dobrze. Gotowe, tak?
Troszkę jest mało.
Teraz te piersi będą się marynowały dziesięć minut.
Ale nie, skloj sobie palców. Ale to wygląda jak buzia piękna.
Nie bój.
Wyglądają wszystkie jak buzie.
Jak uśmiechnięte buźki, tak?
Hmm. Mama robi dużo buz. Wow, jaka sałatka!
Mhm. Teraz jeszcze musimy zrobić sos.
Będziemy teraz
I mieszamy. Przerzucamy teraz sałatkę na salaterkę.
Będziemy teraz tym robić?
Za chwilę jak się pierś usmaży, to dodamy jeszcze pierś do tej sałatki. Pomożecie mi rozłożyć obrus?
Tak!
Tak, trzeba rozłożyć ten obrus na stole.
Ja chciałam robić tam.
Dobrze. Naciągnięty jest obrus? Łucja, pociągnij jeszcze w twoją stronę.
Tak!
Dobrze, to rozłóżcie na stole talerzyki. Dla każdego po jednym.
Ja tam.
Aj, ale strzela, uwaga. Proszę się odsunąć.
Aniela będzie tu, a ja tu, a tu Klara.
Dobrze.
Ale co ty masz?
To są bataty, patrz.
A są bataty.
Bataty to są takie inne ziemniaki. Inna odmiana ziemniaków. Zrobimy z nich frytki, wiesz?
Te bataty są olbrzymie. Widzicie, jaki on jest i mocny.
Tak. Bardzo duże są bataty. Większe od naszych polskich ziemniaków, prawda?
Są gotowe już prawie.
Tak. Te już mamy pokrojone, już są gotowe do upieczenia, ale teraz zrobimy sos do batatów, dip. Teraz z dziewczynkami robimy sos tzatziki. Dziewczynki ścierają ogórek. Będzie jako dodatek, tak? Do naszych frytek z batatów i ogólnie do dań grillowych.
Brudny
Resztę ogórka już zetrę ja, a przy okazji opowiem Wam troszkę o diecie dziewczynek, bo yy, pojawiają się takie pytania dość często, pewnie od osób, które nas oglądają dłuższego czasu i pamiętają jeszcze, jak kiedyś, jakiś rok temu, może dwa lata temu nawet, opowiadałam Wam, że dziewczynki mają dietę eliminacyjną. No i pytacie, jak to wygląda teraz. A więc teraz wygląda to tak, że dziewczynki, no ze względu, że mają tą nietolerancję laktozy, to unikamy podawania im produktów z laktozą. I może pamiętacie, jeszcze był taki czas, że nie podawaliśmy im owoców ze względu na podejrzenie nietolerancji fruktozy, ale później stopniowo te owoce zaczęliśmy wprowadzać i okazuje się, że owoce całkiem fajnie dziewczyny tolerują. Oczywiście jak zjedzą za dużo owoców, no to nie jest dobrze, ale wiecie, żaden brak umiaru nie jest dobry. Jedynie na gruszki i jabłka musimy troszkę uważać, a resztę owoców tolerują bardzo dobrze. I oprócz tego unikamy też syropu, syropu glukozowo-fruktozowego i mleka w proszku, czyli unikamy w większości słodyczy kupnych, takich sklepowych, no ale nie tylko, bo też i jogurtów yy, takich smakowych, czy na przykład różnych napoi, bo niestety w nich yy, syrop glukozowy jest bardzo często, a więc jeśli chodzi o słodycze, to tak naprawdę yy, przeważają u nas domowe wypieki. Patrzymy na skład produktów, staramy się po prostu unikać tych składników, których dziewczynki jeść nie mogą. Staram się, żeby, o, tak jak tu jest napisane, produkty były bez konserwantów, bez sztucznych barwników, bez sztucznych aromatów. I ogólnie staramy się, aby dziewczyny zdrowo jadły. Klarunia mi pomaga nosić, ustawiać wszystko na stole. Stół już mamy nakryty, dziewczynki przygotowały stół. Tata już piecze kiełbaski. Jak ci idzie?
Bardzo dobrze.
Mama, tata mówił, tata, oj, fryteczki.
No to co, czekamy na gości.
Możemy posmakować?
Fryteczki, no.
Możemy posmakować?
Tak, możecie spróbować, proszę.
Ale nie mamy widelciku.
I paluszki. Proszę, Klarunia, weź wszystkie noże w rączkę i ułóż koło talerzyków. Po prawej stronie noże. Anielka, proszę, widelce rozłóż. Po lewej stronie talerzyków. Ślicznie dziewczynki. Anielka, pobiegniesz do babci do domu i powiesz, żeby przygotowała więcej widelcy i noży?
Dobra, i więcej dolarów, bo dla nas nie ma i dla was, i dla mam, i dla, i dla taty.
Mm. A co wy, dobrałyście się już do pieczonych kartofelków?
Ta, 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 ta.
Tak? I co, smakują wam? Busia, smaczne są? A pójdziecie zaraz z tatą do paczkomatu wysłać paczuszki?
Tak, a Jezu, żeby miesiła nosić paczki.
Tak, a tylko żeby
Tylko ziemia później umyję okno.
Dobrze, musisz zjeść, żeby mieć siłę nosić paczki, tak?
Tak, tak.
Dobrze, bo dzieci już czekają na swoje kotki, które wygrały w naszym rozdaniu facebookowym. I jak, Anielko, idziecie z tatą paczki wysłać? Masz tu paczkę? Dobra.
Już będzie dwa. Łucja! Zabiłam paczkę.
Zrobiłaś miejsce na paczkę, widzę. Dobra.
Tata nie pada deszcz?
Nie pada, ale kurczę, byśmy założyli.
Tak. Bo jest zimno. Podlewał deszcz. To ja jest listek mały spadł.
Tak.
Aniela!
No.
Tylko Lila zamknij. Ale później otworzy.
Dobrze. Dobra.
Nic nie ma. Idziemy już.
No idziemy.
Ale nie. Jak? Już nie może, ja się niebo. Ale mama zawsze mówi, nie chodzimy po krawężniku.
Tak, nie wolno chodzić po krawężniku.
Dlatego mama tak mówi. Nie, ja wiem gdzie.
Stop, samochód jedzie do lewej strony. Dobrze, możemy iść dalej. W lewo, w prawo i jeszcze raz w lewo. Jak nic nie jedzie, to idziemy, tak? Uwaga, idziemy.
Nie jedzie, tylko tam jedzie. O, to
Hello. Ale, ale, personel Boże, aż pozazdrościć.
Tak. O, teraz paczuszki poproszę. Po kolei.
najpierw moją.
Najpierw twoją.
A moja będzie na koniec. A ja...
No. Pięknie. O! Super.
I się. A to są dla tata.
Proszę. Proszę.
Nie.
O.
Teraz ja.
Gotowe. O, jest na dole.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A, a tam dalej ile jeszcze jest?
Ale ślimaków!
Tak.
Dużo ślimaków! I tu stał! Ale tylko za głową coś je. O, Schował się. Ta, bo chyba śpi. Chodź cię, tylko nie bałem się tych klimatów.
O, tutaj.
To nie. Ile tu stały ślimak? Nie, nie będziemy na te ślimak. Niech sobie spokojnie się bawią dziewczyny. Oj, ja nie spokojnie się bawią. Ale dużo stały. Klara nie chce iść, przecież będzie dorożka na trzymaj.
No, chwilę możemy pooglądać ślimaki, tak? Policzmy do pięciu i wtedy idziemy.
O, tak poduszkę chowa.
Jeden. Aniela, liczymy?
A tu jakie duży. Tak. Dostaniemy lody?
Tak.
Tak, babcia lubi lody nasz. Zamknęło, nie, to ktoś inny zamknął.
Już wróciłyście? Co wy macie?
Lody!
Lody?
Lody!
Kto wam dał lody?
Tata!
Mmm, jakie są?
A babcia Dorotka nam je nałożyła.
Mhm, dobrze.
I smaczne. I Gusia! Kamień, papier, nożyce!
Kamień, papier, nożyce.
Schowanego?
Chcesz liczyć, czy się chcesz chować?
Klarcia się schowała.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy, dziewięć, pięć.
Dziewięć, dziesięć.
Szukam!
A w nocy o północy, gdy już wszyscy goście śpią w swoich łóżkach i dzieci również, rodzice się randkują przy kominku. Tego nie widzicie, ale ja siedzę pod kocem, grzeję się, bo mi zimno, a Adam obok zajada loda.
Naprawdę o północy. Złapiesz zegarek?
Przeciwieństwa się przyciągają, nie? Patrz, jak trafiłam. Naprawdę jest północ. Właściwie no dwie po północy. Dwie minuty po dwunastej.